Mam na imię Olga i lubię spędzać czas na świeżym powietrzu.
Na imię Amelia i lubię gotować.
Mam na imię Jagoda i lubię zajmować się roślinami.
Jesteśmy tegorocznymi absolwentkami Szkoły Podstawowej w Gortatowie z siedzibą w Szczuce. Od kilku miesięcy jako uczennice opiekowałyśmy się grobem pana Aleksandra Czepkowskiego. Był żołnierzem polskiej armii walczącym pod Monte Cassino. Pomagał w oddziałach sanitarnych. Ponoć po powrocie z wojny, którą na szczęście przeżył, często opowiadał mieszkańcom o tym, co widział.
W aplikacji wskazujemy miejsce, w którym stał niegdyś jego dom. Całą historię znamy z przekazów ustnych najstarszej mieszkanki wsi Szczuka, pani Michaliny Cegleckiej, która doskonale pamięta rodzinę Czepkowskich. Ich dawne gospodarstwa ze sobą sąsiadowały. Pan Czepkowski zmarł bezdzietnie i właściwie pamięć o nim mogłaby przeminąć. Dlatego staramy się ocalić jego historię od zapomnienia. Nie ma już domu z drewna, w którym mieszkał, jednak stodoła, którą Państwo widzą, stoi w tym miejscu chyba od zawsze.